Witajcie na AMWC w Monte Carlo. Jest to największy i jeden z najlepszych kongresów medycyny estetycznej na świecie, gdzie zjeżdżają się wspaniali specjaliści z całego świata, od dermatologów po chirurgów plastyków, żeby się uczyć wszystkich najnowszych trendów związanych z chirurgią plastyczną, z medycyną estetyczną i z dermatologią. Postaram się Wam pokazać, jak wygląda ten największy i najwspanialszy kongres medycyny estetycznej. Jakie są trendy w 2024 roku, jakie są sprzęty, do czego będziemy dążyć i w jaki sposób medycyna estetyczna będzie się rozwijać. Pokażę Wam, jakie preparaty są już u nas w Polsce, a jakie dopiero do nas przyjadą. Oprowadzę Was po takim kongresie i pokażę Wam od kulis, jak wygląda właśnie największy i najlepszy kongres medycyny estetycznej AMWC w Monako. Dzisiaj pierwszy dzień konferencji AMWC 2024 roku. Zajęcia trwają tutaj od 10 do godziny 18:30 przez 3 dni. Słuchajcie, sal wykładowych jest naprawdę multum. Konferencja jest rozłożona praktycznie chyba na 3 piętrach i takich podpoziomach, więc naprawdę można czerpać wiedzy ogrom. Już byłam na wielu wykładach, gdzie dowiaduję się, jakie są trendy w podejściu do pacjenta w generacji milenialsów i w generacji Zen, czego pacjenci teraz potrzebują, oczekują, jakie są wasze poglądy na estetykę. Z takich ciekawostek, które się dowiedziałam dzisiaj, to, że tak naprawdę te trendy idą w kierunku minimalizmu, nie tylko w pielęgnacji twarzy, ale również makijażu. Czyli najbardziej estetyczny wygląd, jak na razie, to jest wygląd najbardziej naturalny. Zresztą, co aktualnie promuje Pamela Anderson, no i inne gwiazdy zza oceanu.
Mijam właśnie stoisko firmy Lutronic, firmy, w której jest laser, do której należy laser Cutera i posiadamy go w klinice już dłuższy czas. Zaraz Wam pokażę. Jest to bardzo, bardzo fajne, że jesteś na drugim końcu świata, może i na drugim, ale dość daleko i tak naprawdę w najlepszym miejscu, gdzie prezentowane są sprzęty medycyny estetycznej, a tutaj są sprzęty takie, jakie możecie znaleźć u nas w Atlanta and Esti Clinic. Zaraz Wam pokażę tutaj laser tulowy. Tak trudno mi pokazać, mając w taki sposób kamerę. No a z drugiej strony Cutera, którą też mamy u nas w klinice, czyli laser do zamykania naczyń, naczyniaków, rumienia, czyli to wszystko, z czym się zmagacie u nas w klinice i ze zmianami naczyniowymi. Pokażę Wam, jak wygląda przerwa na konferencji AMWC. Znajdujemy się na dachu Grimaldi Forum, gdzie można wyjść na taras, napić się winka, szampana. Kto pali, może sobie zapalić papierosa. Jest naprawdę bardzo miło, jest przepiękna pogoda, przestało dzisiaj padać. I widzicie, za mną Monte Carlo, a wszędzie piękne słoneczko i świetna pogoda. Także w trakcie konferencji też jest czas na relaks. Właśnie dobiegł końca pierwszy dzień konferencji AMWC 2024 roku. Jest już dosyć późno. Teraz jest czas na lunch, taki późniejszy lunch bądź kolację, spacer, bo jest przepięknie i jeszcze delikatnie świeci słońce. Chwilę odpoczynku i może zwiedzanie nocą Monte Carlo, kasyno, zabawa, rozrywka i wszystko, co może zaproponować jedno z najpiękniejszych miejsc na świecie. Zmiana outfitu może oznaczać tylko jedno, że to już drugi dzień konferencji AMWC w Monako 2024 roku. Ja właśnie wróciłam z wykładu na temat zabiegów na celulit. No i oczywiście mamy te zabiegi dostępne w Atlanta and Esti Clinic. Z ciekawostki 90% z Was odpowiedziało na pytanie, że gdyby miałyby magiczną różdżkę, czego wolałyby się pozbyć, zmarszczek czy celulitu? I większość odpowiedziała, że właśnie celulitu. A ja zabieram Was za chwileczkę na spacer po Monte Carlo, bo jest godzina 13 i mam dokładnie godzinę czasu, żeby chwileczkę odpocząć, zjeść lunch i oprowadzić Was po takim cudownym miejscu.
Cała konferencja AMWC lokalizuje się w Grimaldi Forum. To jest takie centrum konferencyjne, które znajduje się nieopodal Larvotto Beach. Chodźcie, pokażę Wam, jak ono pięknie wygląda. Tak, słuchajcie, wygląda Lazurowe Wybrzeże pod koniec marca. Jest cudownie, aktualnie jest 17 stopni Celsjusza. Piękne słońce, lekki wiaterek. Część osób się tutaj opala, turystów. No a tutaj bardzo dużo, jak widzicie, lekarzy i osób, które znajdują się na konferencji, więc jest pełno ludzi. Za chwileczkę jedziemy zjeść do beach baru. Przepyszne jedzenie, bo tutaj wszędzie jedzenie jest naprawdę wyśmienite i doskonałe. Owoce morza naprawdę warto tutaj skosztować. No a przede wszystkim zachłysnąć się pięknym widokiem morza, bo jest przecudne. Pobyt w Monte Carlo w trakcie konferencji AMWC jest dosyć dużym wyzwaniem, ponieważ to małe państwo, więc kiedy zjeżdża się tutaj cały świat, naprawdę bardzo ciężko jest znaleźć i zdobyć cokolwiek. Na przykład chociażby taki stolik na lunch. No mnie się udało, no widzicie, no temu urokowi osobistemu no nikt nie jest w stanie się oprzeć, wiadomo. Więc udało mi się znaleźć malutki stolik w trakcie konferencji. Mam dokładnie pół godziny na to, żeby coś przegryźć i uciekam dalej na wykłady.
Drugi dzień konferencji AMWC dobiega końca. Dzisiaj kolejna porcja bardzo ciekawych wykładów. Między innymi wprowadzili nową toksynę botulinową, która jest dostępna tylko w niektórych krajach Unii Europejskiej. W Polsce najprawdopodobniej też będzie dostępna. Wykłady na temat opracowywania dolnej połowy twarzy, jak to robić efektywnie i pięknie oczywiście. Opracowanie okolicy oka, usta, usta, jeszcze raz usta, nawilżanie, regenerację, czyli nie tylko wypełnianie ust, ale również ich regenerację dla tych, którzy nie chcą zbyt ewidentnego, dużego efektu. Lasery i oczywiście to, co my robimy w klinice, ciało, czyli jak modelować pośladki, pozbyć się celulitu, jak ujędrniać skórę w obrębie ciała. Tyle na dziś. Dzisiaj przed nami ciekawa impreza w słynnym Buddha Barze w Monte Carlo, a jutro, mam nadzieję, trzeci dzień wspaniałego kongresu AMWC w Monte Carlo. Trzeci dzień konferencji zaczynam dzisiaj troszeczkę inaczej, bo najpierw wybieram się na spacer po Monte Carlo, na pyszny lunch w jednej z najlepszych restauracji, która serwuje owoce morza. Znajduje się ona w porcie. Pokażę Wam, jak jest pięknie, ponieważ tutaj za mną jest morze, jest przepiękna pogoda, jest 18 stopni Celsjusza, więc najpierw coś pysznego, a później kolejna porcja wiedzy. Dzisiaj trzeci dzień konferencji AMWC w Monte Carlo. Jak widzicie, dzisiaj zdecydowanie mniej ludzi, może dlatego, że większość wylatuje późnymi lotami do domu. Ja na szczęście dzisiaj jeszcze mam czas dla siebie, wylatuję dopiero jutro, w związku z czym pozwolę sobie pokazać Wam to, co w Monte Carlo jest najsłynniejsze, czyli najdroższe sklepy z ubraniami, z butami, zegarkami, biżuterią, czyli to wszystko, czego nasze oczy i dusza pragną najbardziej. Za chwileczkę idę jeszcze pooglądać jakieś wykłady, bo trwają do godziny 18:30, a potem zabieram Was na shopping do Monte Carlo. Podczas kongresu Monte Carlo oczywiście że się rozejrzałam za najnowszymi nowinkami, które dotyczą sprzętów. Bardzo zainteresowałam się najnowszym modelem takiego programu Aura, który zajmuje się wizualizacją naszej twarzy. Pokazuje, gdzie są zmiany pigmentacyjne, gdzie znajdują się naczynia. Jesteśmy w stanie modyfikować tą buzię, jak ona będzie wyglądać przed i po zabiegu, w ruchu mimicznym i bez tego ruchu mimicznego, po wypełniaczach, przed wypełniaczami. Tak więc bardzo dobra taka wizualizacja w 3D, która pozwala nam pracować z pacjentem i realizować Wasze potrzeby w taki najbardziej perfekcyjny sposób. I to, o czym mówiłam w filmiku o najnowszych trendach w medycynie estetycznej w 2024 roku, gdzie sztuczna inteligencja wkracza do naszych gabinetów bardzo dużymi krokami, właśnie się spełnia. No więc myślę, że takie urządzenie za niedługo będziecie mogli znaleźć u nas w Atlanta and Esti Clinic i dzięki temu będziemy mogli być jedną z najbardziej nowoczesnych klinik w Polsce. No i koniec. 3 dni konferencji AMWC, czyli największego kongresu medycyny estetycznej na świecie, dobiegł końca. Wszyscy się już powolutku zbierają i wystawcy, i lekarze uciekają powoli do domu. Ja jeszcze na szczęście mam jutro cały dzień, w związku z czym dzisiaj wybieram się na zakupy, oprowadzę Was po Monte Carlo i pokażę Wam najfajniejsze sklepy, które można znaleźć na świecie, właśnie w tym jednym miejscu. No, kongres jak zawsze wspaniały. Z ciekawostek kupiłam maskę do twarzy, rąk, szyi i dekoltu, którą będziemy aplikować u wszystkich naszych pacjentów po zabiegach i dermatologicznych, i medycyny estetycznej. Także czekajcie na to, bo od przyszłego tygodnia już wkraczamy z nowinką. No a ja Was żegnam i chodźcie, pokażę Wam, jak wygląda Monte Carlo z takiego fashion, fashion, fashion view.
My mind run deep in my thoughts when I didn't have it. Sleeping on the floor, wishing it was a mattress. Now I'm in Hollywood with actors and actresses, where everybody bougie, latest trends and fashions. I'd rather keep it a buck, 100 if you ask me. I was trying to pay the bills just like last week. I was trying to seal a deal just like last week. Trying to run plays and run it up like the athletes. It's in my DNA to have hope and make a way. Good energy will hit that MJ fade away. Miss me with the hate and now, bruh, not today. Stayed in my lane, didn't complain, this was meant for me. Whatever come my way, this was meant for me. Trying to share my story, this is history. Now this not a mystery. Stop without that hating, dog, man, this was meant for me. Whatever come my way, this was meant for For me. Trying to share my story, this is history. Now this not a mystery. Stop without that hating, dog, man, this was meant for me. I'ma let bygones be bygones. I'ma keep rapping till I turn into an icon. Back against the ropes, kept swinging like Tyson. Back in the booth, now I'm snapping as a python. Had to rise up to the horizon. Use my words to connect, no Verizon. Speak the truth.
Trzydniowa przygoda w Monte Carlo niestety już dobiega końca. To były wspaniałe 3 dni. Bardzo dużo, wiadomo, informacji z zakresu medycyny estetycznej, dermatologii, no, czyli tego wszystkiego, co kocham chyba najbardziej. Słuchajcie, oprowadzałam Was po Monte Carlo, pokazywałam Wam, jak wygląda kongres no, od zaplecza, żeby Wam pokazać, żeby Was troszeczkę zainteresować tym tematem. Pokazałam Wam Monte Carlo, jak wygląda za dnia, te wszystkie fashion butiki, piękne restauracje. Tutaj jest naprawdę przecudownie. No a teraz już zaszło słońce, natomiast nadal Monte Carlo nie straciło na uroku. To jest przepiękne miejsce. Dla mnie niesamowita jest roślinność i dbanie o każdy szczegół, o każdy listek, o każdy kwiatek. Naprawdę warto odwiedzić to miejsce. Nocą podświetlony każde drzewko, każdy budynek, każda łódeczka, więc jest po prostu przeuroczo. Pokażę Wam kilka zdjęć, kilka filmów właśnie z Monte Carlo nocą. Jeżeli nie byliście, zachęcam do odwiedzenia tego miejsca, bo jest przeurocze. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, mam nadzieję, że Wam ten filmik się spodoba, a ja Wam życzę wesołych, radosnych świąt wielkanocnych.